Woda, bo ten kocioł jest taki, że on 3 dni jeszcze ci trzyma, jak masz 70 stopni, to jeszcze z 50 stopni na trzeci dzień. No rozumiesz, o co chodzi? Ja to
Numer telefonu niech pan napisze.
To jest
Będziemy montować na
To nie przejdzie.
No.
No, przepraszam.
Nie, około 300 kW.
Ale
Duże piece.
Bezrobocie u was spadnie.
No to warto zainwestować.
Naprawdę.
No więc o to chodzi.
Szkolimy ich. I niech idą. Ja mówię 150 na jeden piec zarobić, 3 piece dorobić dziennie. Po co ma jechać za granicę, prawda?
Jasne, to jest bardzo słuszne podejście, jasne.
8, 9.
Jasne.
Jak panu
Która godzina?
Nie, my się wyśpimy, to może później troszeczkę Marek.
My od środy jesteśmy więcej mają, wieczorem
Aha. Jutro?
Więcej ma.
Jutro o 10.
załapać.
Nie ma sprawy. Nie ma sprawy.
Ej, ale
Nie ma sprawy. Nawet mi bardziej odpowiada. Marek, między 8 a 10 a 11.
10 a 11.
To ja się też wyśpię w takim razie.
No, bo my tak.
Nawet mi to bardziej odpowiada.
Do tego nowego
Tak se rano zorganizuję wszystko i se mogę jechać.
groszy.
Dobra, fajnie.
Bo nie jest bo
Nie,
Czyli do zobaczenia jutro.
Do zobaczenia do jutra.
Do zobaczenia. Do widzenia.
Do widzenia.
że w ogóle dymu nie ma. Nic. Tak jest ustawiony ogień. Ale z kolei mam inny piec, już nie stary całkiem, ale mam innej firmy i uważam, że tam muszę nałożyć to, co on mówi.
Rzuci mi pan to potem, nie?
Tak, wszystko rzucę.
No, ale ja mam tu wszystko, przecież ja już tu mam telefony, chłopie.
No, bo tutaj działają Marek i...
No.
Ja przeproszę na sekundę.
Ja mówię, że to taką furorę zrobicie z tym, że zobaczysz. Z tymi wkładami. Bo jest, ale to jest przejściówka, dobrze powiedział. Dla tych...
Ale już nawet nie wiesz, bo teraz to Alfred powiedział, że wczoraj był na targach Słowianie, nie? I to już było na Słowację.
Tam.
Weszliście na...
No wczoraj na targach tam rozmawialiśmy.
To będzie...
Popatrzycie, Słowacja wszystko, a u nas tak gotowe.
No to będzie piękna sprawa, patrzcie się, nie będziecie mogli wyrobić.
Dzisiaj dostałem telefon od burmistrza, że W czwartek był w Ministerstwie Ochrony tam Środowiska minister. Bardzo zainteresowany i będą dotacje, bo nasz dotacje dodaje, bo tu byli. Tak, tak. U nas i gadali w urzędzie.
No to właśnie potrzebujemy dużo ludzi do montażu tych palników.
Tutaj ludzi do roboty.
Tak, tak.
Setki ludzi tu będzie montować.
Tak, tu Janusz Hilger tu jest na ten, on jest.
Co ty mówisz? To będziemy tu mówić, proponować.
Ale tu i dzięki temu
No.
Ale to musi być fachowiec.
No przeszkolenie musi być.
Nie, przeszkolenie.
Przeszkolenie musi być, żeby się znał troszkę na tym.
To będą się
No.
Nie ma problemu.
szkolić sami. A my tu
Wiesz jako tu biedusia jest w Rabce, rany bo.
Ale dzięki temu to kupę ludzi będzie miało pracę.
Oczywiście.
Ludzie pracę będą mieć później serwisy, to wszystko.
Ale widzisz, jak to jedno drugie ciągnie?
Ale wiesz kto nawet tu zarobi?
Ale kurde, no widzisz.
Straż Miejska. Bo ci, co nie będą mieli, to im będą mandaty walić.
Dupić kominy, to ja już im powiedział. To znaczy, że urząd zarobi.
Wie pan co, ja idę, przejdę się, bo
Ale
Tak.
to a, zaraz.
także wszyscy zarobią.
No, my tu jeszcze zostaniemy.
Wszyscy mają zarobić, a najwięcej indywidualny człowiek.
Jeszcze.
Bo jeżeli on pali 3 tony, no powiedział, bo nawet nie wiedziałem.
Tak, oczywiście. No słyszałem, bo to jest mój sąsiad. Ja nie wiedziałem, że on to ma. Ty, ale wiesz co, faktycznie.
No.
Ja bym poszła do łazienki, spojrzałby pan na tą tasę, tam coś stoi
Na początku się dymiło. Zajebiście się mu dymiło.
Ale teraz...
czasami, co?
Ja myślę, co on to kupił? A później przechodzi.
Nie, ale jak będzie mrozy, to nic nie będzie, bo on teraz rozpala często troszeczkę, ale jak pełno ładuje,
Aha. Aha. Ty, z Maleńką był problem. Ty, do mnie przyszli goście, wiesz skąd? Z Rabczańskiego Zdroju. I mówią mi tak, dlaczego ja biorę po 3 złote, do mnie mówi, za klimatyczne, jak oni nie mogą okna otworzyć. Ty, rok temu byłem na sesji, jej nie było. Był ten, co kiwał głową, Resłonego. I mówię mu, proszę bardzo, może by należało stworzyć program przynajmniej dla ludzi w strefie A. Jakieś dofinansowanie do pieców i tak dalej. Odpowiedź brzmiała, dopóki jest zezwolenie na palenie węglem, nie ma wejścia. No tak kurwa mi rok temu odpowiedział. No przysięgam, no co mam ci odpowiedzieć, bo jej nie było.
Patrz, tutaj nawet teraz wykopali jedno to. Kopalnię.
No bo wiesz, bo ten węgiel, no tak, no oczywiście.
Z góry będzie narzucone.
No.
Tak, dzięki temu to bardzo dużo
To jest bardzo fajny pomysł. Ja i jeszcze dzisiaj do niego pójdę zobaczyć, jak to wygląda. Ty, a maleńka będą mieli teraz reklamę, ty.
Ale zaryzykowałem.
Ja miałem im powiedzieć, żeby nie zbierali po złotówce za okna.
Jesteś siekiera.
Ty, miałem im to powiedzieć.
Jesteś siekiera. Ja właśnie wiedziałem, że DJ-owi nie należy dawać mikrofonu.
Ty, słuchaj, ile ja walczę tutaj o tą Rabkę biedną, wiesz, jaka biedą mamy? Ja to delikatnie na razie powiedziałem.
To było delikatnie.
Ale co stary, powiedziałem prawdę. 5 lat temu zaproponowałem, ja miałem kurwa takie zużycie energii, szóstka dzieci, ja sobie zacząłem dmuchać. Wiesz, ile to było prądu? Ja myślę, że muszę z tego wyjść. I wyszliśmy, pogrzebaliśmy i z kumplem założyłem to. To kosztowało 15 tysięcy, ale myśmy to zrobili za 9. Zaoszczędziłem, ale tyle kosztowało. A w tej chwili gmina Mszana Dolna taki zestaw kosztuje 2900 z dofinansowaniem. No i to mnie przeraża, dlaczego u nas nie ma tego. Ile by ludzi na tym skorzystało.
Wszystko od burmistrza zależy, no.
No takiego mamy tu ma.
A która ona kadencja, którą kadencję jest? No trzecia już.
Trzecią, dziewiąty rok rządzi.